Witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i Energetyka na moim kanale Magdalena Rutkowska Odero, nagrywana trochę wcześniej i teraz będzie na szybko, na szybko, na szybko, bo zaraz zrobi się ciemno i nie będzie nas widać i będziemy jak elfy polne albo leśne. Dobrze, ale teraz już na poważnie, kochani. Mam nadzieję, że w naszym wykonaniu energetyka wczorajsza bardzo Wam się podobała i energetyka na niedzielę będzie się podobała. Co z ważnych rzeczy? Z ważnych rzeczy o 5:14 jest Księżyc w koniunkcji do Wenus, czyli bardzo dobry czas do kochania, bardzo dobry czas do marzenia i również myślenia, jak zarobić pieniądze. Później o godzinie 7:33 mamy Księżyc w kwadraturze do Neptuna, jeżeli dobrze zobaczyłam bez okularów. I co to oznacza, kochani? To oznacza, że raczej na poważne tematy nie mówmy, nie podejmujmy ważnych decyzji, bo niekoniecznie będziemy z tego zadowoleni. Również nie wydawajmy pieniędzy, bo albo przepłacimy, albo kupimy coś, co nam się zepsuje. Niektórzy w rano robią zakupy na przykład przez internet. Ja ostatnio kupowałam z jednej firmy kosmetycznej o 6:05, jak wróciłam z telewizji. I później, proszę Państwa, bardzo dobry aspekt do komunikacji, 13:08, Księżyc w koniunkcji do Merkurego. Dajmy, piszmy książki i komunikujmy się z wszystkimi na potęgę. W dalszym ciągu Księżyc w znaku Bliźniąt, czyli będziemy rozgadani, będziemy mieli zew przygody, a i Słońce oczywiście też, bo jeszcze obowiązuje energia nowiu, też jeszcze w znaku Bliźniąt. I to wszystko, jeżeli chodzi o mnie. I teraz kartę dla ryb wyciąga na 24. Bardzo ważna rzecz. Jeszcze tylko powiem, że z numerologii szóstka, bardzo dobry czas do spraw uczuciowych i rodzinnych. Spędźcie ten czas uczuciowo, rodzinnie, miziając się, przytulając i robiąc inne dobre rzeczy.
Witam. Dla rybek. Szybciutko, żeby nie przeciągać. Będzie to bardzo dobra karta. As monet. Karta działania. Działania w kwestiach i finansowych, przede wszystkim rozpoczęcia różnych biznesów, różnego rodzaju, nie wiem, zakładania firm, podpisywania dokumentów. Będzie ruch, a przede wszystkim w kwestiach finansowych, chociaż również i w kwestiach prywatnych, nie wiem, czy myślę, że i uczuciowych również. Ale przede wszystkim karta finansowa dla rybek.
Tak, dobra do rozpoczynania, inicjowania czy nowych relacji, takich zawodowych, czy w ogóle rozpoczynania nowych rzeczy. Super. Jaki jest następny znak?
Baranek.
Baran.
Dobrze, wyciągamy <clears throat> dla baranka.
Tatiana dla barana. Z miłością dla barana.
Z miłością oczywiście. Drogie baranki, na was czeka dwójka mieczy.
Dwójka mieczy, to znaczy karta, za dużo myślicie, że macie problemy, jakby macie zamknięte oczy i nie widzicie wyjścia z sytuacji, no uwierzcie w to, że macie świetną intuicję i jest wszystko, cały potencjał, na przykład jakaś odpowiedź na pytania albo na jakąś sytuację w was, tylko wy niestety w tym czasie tego nie widzicie, tak? No tutaj można zaliczyć jakąś medytację, pobyć samą sobą, intuicja i wszystko będzie w porządku.
Jak najbardziej tak, natomiast jeżeli bym miała na fizyczny aspekt przełożyć, to nie wszystko może w tym dniu być po waszej myśli.
Jeszcze wybór.
Idziemy dalej. Jaki znak następny? Byk.
Witam serdecznie, drogie byczki. Szóstka kielichów. Bardzo ładna karta. Myślę, że to jest karta rodzinna chyba, prawda?
Przede wszystkim.
Więc myślę, że fajnie będzie Wam się spędzało w niedzielę czas z rodziną. Myślę, że będziecie mieli taki sielankowy nastrój, taki no, bardzo dobry humor tego dnia. Wszystko powinno się układać po Waszej myśli. No i generalnie myślę, że to taki niedziela będzie optymistyczna.
Tak, jak najbardziej. Jeszcze tylko dodam jedno słowo, że możecie być sentymentalni. Sentymentem wspominać dawne czasy. Dobrze. Kolejny znak.
Bliźniaczki, bo ja jestem bliźniakiem, więc od razu tu.
Bliźnięta, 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 co dla bliźniąt? O, bliźnięta będą mnie lubiły. No, proszę powiedzieć do kamery.
Co to jest?
Moc.
Moc. Proszę bardzo. I to ja dla siebie samej.
No, omawiaj, omawiaj. No, a kto? Co ty jesteś, wróżka? Tak, proszę bardzo. Możesz wszystko nagadać
Jutro
To jest bardzo dobra karta.
dobre.
to jest bardzo dobra karta do wszystkiego, do działania. Za wszystko, co się wezmą jutro bliźnięta, jeśli dadzą oczywiście z siebie wszystko, to im wyjdzie. Jest to olbrzymiej mocy, olbrzymiej siły.
I urok osobisty wasz będzie wzrastał i nie będzie rzeczy, która wam się nie uda, jeżeli tylko będziecie chciały ją osiągnąć. Amen.
Bo my we dwie jesteśmy bliźniakami.
I chciałabym tutaj jeszcze tak, i chciałabym jeszcze tutaj dodać do tej mocy, że na przykład jak macie swoje plany jakieś i wierzycie i celi, i jakby 1000 osób wam powiedziało, że to po prostu nie może być i to nierealne, jeżeli macie cel, wszystko jest realne, wszystko w waszych ręcach. Działajcie.
Super. Następny znak?
Mamy raka.
Rak.
Dobrze, drogi raczki, już patrzymy, co tam.
No oczywiście na 24 maja, niedziela.
Wieża.
Wieża. Mhm.
Wieża mówi o tym, że jakieś plany mogą runąć, tak, ale niezależnie od was. Coś się pójdzie nie tak, jak planowaliście. Nie mówię, że to jest aż taka zła karta, tak? Może czasami plany na przykład runą, ale w dobrym kierunku, bo nie znamy, co dla nas lepiej, ale coś pójdzie nie tak, co zaplanowaliśmy.
Albo transformacji, zmiany może też, nie do końca.
Też, ale może też runąć, przepraszam, że weszłam w słowo, mogą też runąć różnego rodzaju blokady.
Dom, mieszkanie.
Czym jeszcze jest wieża? Gdzie ci ludzie mogą spędzać czas?
Dom.
Tak, dom.
Dom, mieszkanie. Także
I uważać na różnego rodzaju awarie przy domu.
Mhm. Następny znak dla Kasi.
Lew. Drogie lwy, karta dla Was to dziesiątka buław. No powiem Wam, że możecie mieć tego dnia takie poczucie, że no nie wiem, życie Was przygniotło, że dźwigacie taki bagaż, ciężar, że wszystko Was przytłacza, jest Wam źle, ale nie poddawajcie się, bo naprawdę zawsze znajdzie się wyjście z sytuacji, nawet jak macie takie poczucie i jesteście pesymistyczni, także głowa do góry.
I co może ich jeszcze boleć?
Kręgosłup może Was boleć tego dnia, także też uważajcie na kręgosłup.
I to prawda. Więc uważajcie, żeby nie przewiało. Dobrze. Następny znak jaki mamy? Panna.
Proszę.
Panna, panna, co dla panny, co dla panny na 24 maja. Ja to mam szczęście.
Nie będę powtarzać.
Nie mów, bo panny może, tylko panny niektórzy tylko swój znak odsłuchują. Musisz powiedzieć.
Tylko. No to przed chwilą tą samą kartę wyciągnęła tu nasza wróżka. Karta mocy, siły, olbrzymiego <laughs> energii, właśnie zabrakło mi tego słowa.
Energii też.
Wszystko, za co się weźmiecie, wam się uda. Tak jak też Tatiana wcześniej mi tutaj dopowiedziała. Pomimo, żeby was wszyscy zniechęcali, mówili, że będzie nie tak, to i tak, jeżeli wy postawicie na swoim, powiecie, że uda się, to się uda. Więc karta mocy, siły, kobiet, kobiecości, seksualności. To dla naszego. I zaraz przypomnienie, jaki mieliśmy znak zodiaku?
Panna.
Panna!
Dobrze, że pani sekretarz pilnuje. Dla panny. Panny będziecie miały moc. I teraz przechodzimy do jakiego znaku?
Bo my mamy pyszne jedzenie już tam niedaleko.
Jaki następny?
Do jakiego? Dla wagi, dla wagi, dla wagi.
Drogie wagi. I co jutro oczekuje wagi? Dziesiątka buław.
Mhm.
No dziesiątka buław też już była.
Pokaż do kamery, bo masz inną.
Tak, dziesiątka buław znaczy wzięliśmy trochę dużo niż możemy unieść, tak?
Oj.
Trochę obowiązków na siebie i dlatego trochę ciężko, bo za dużo.
Mhm.
Ale tak to zawsze jest światło w tunelu. Głównie iść i wierzyć w co najlepsze.
I się nie przeciążać. Dzisiaj w niedzielę nie przeciążać.
Tak.
Następny znak. Proszę bardzo, Kasiu.
Skorpion. Skorpionem jest moja siostra. Siostra, pozdrawiam. Na niedzielę dla skorpionów. A i pozdrawiam cię, Elu, bo ty też jesteś skorpionem, ja już pamiętam.
No, Ela bardzo fajna, miała z nami być.
O, i mamy kartę, właściwie to kapłana.
Kapłan, kapłan. Tu akurat w tej talii jest jako wiara, ale to jest kapłan, inaczej papież.
Tak, bo to trzeba powiedzieć, że to jest tak. Kapłan.
Ja bym powiedziała, że to jest dobry dzień do takiego wyciszenia się, do może jakiejś takiej medytacji, do zajrzenia w głąb siebie, do zastanowienia się nad, nie wiem, nad życiem. No i tak o.
I również karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne, zresztą na przykład z mądrym mężczyzną, czyli gdyby jakiś skorpion chciałby poszukać boyfrienda albo dziewczyny, to będzie trafiał na mądre osoby.
Z mężczyzną.
Nie dam Magdzie.
Strzelec, strzelec,
Bo będzie znowu.
moc,
I zapomnę, jaki znak zodiaku.
strzelec.
Czwórka buław.
Patrzcie, jak fajnie jest na kilka talii, bo się karty powtarzają, ale jakie dobre karty wyciągacie.
Karta stabilizacji, bezpieczeństwa, karta rodzinna, domu, spokoju. Było jeszcze bardzo mądra rzecz co do tej karty, której akurat ja nie kojarzę z nią. Ty mówiłaś, Madzia, wcześniej, z czymś jeszcze.
Że się czujesz, taką masz stabilizację, jakbyś stała twardo.
Ale jeszcze właśnie to jeszcze.
Dobra również do spotykania się z rodziną, świętowania, cieszenia się sobą.
O, do spotykań, z towarzystwa, właśnie do...
Również imprez. Na pewno gdyby ktoś chciał zrobić imprezę, to będzie bardzo udana, oczywiście w miarę na warunki koronawirusa.
Ale bardzo spokojna.
I teraz mój ukochany znak, czyli koziorożec, tak? Czyli karta dla koziorożca, kto wyciąga?
Ja wyciągam, tak, dla koziorożca.
Tatiana, tylko dobrą, na niedzielę 24 maja.
Dwójka dinarów.
Będę zadowolona.
No bardzo.
Tak, będzie zadowolona z sytuacji finansowej.
Kasa.
Czy też może oznaczać jakiś wybór, dwa źródła dochodu. Albo na przykład, tak.
To ja powiem, będę się zastanawiała w niedzielę, gdzie nagrywać horoskop. Czy w plenerze, bo mi się spodobało, czy w domu.
No.
<laughs> Interpretuj, Tatiana, dalej. Co jeszcze będzie?
Tak, to też może być jakieś dwie drogi finansowe, dwa jakieś biznesa. Na przykład też można podejmować współpracę z kimś, tak.
I tyle.
Sprawy finansowe, tak.
I tyle. Trochę zwrócić uwagę na kolana, na podwójne stawy związane z nogami. I ostatni znak. Wodnik. Wodnik. Wodnik dla Kasi.
Wodnik.
Kasia wyciąga.
Drogie wodniki.
O, przepraszam, Justynka do nas dzwoni, przepraszam. Justynko, jest teraz nagranie na żywo. Zadzwonimy do ciebie. Ostatni znak nam został, żebyś ty do nas przyjechała.
Wodniki, super karta, Rydwan, karta działania, działajcie w niedzielę, nie bójcie się.
Proszę Państwa, zobaczcie, że się dużo dzieje. Zadzwonię do ciebie, tylko odbierz telefon.
Dziewczyny, tutaj ważna sprawa, Rydwan.
Bardzo dobra karta.
O,
Bardzo dobra, prawda?
Rydwan!
I co? Rydwan wyciągnąłeś i kto zadzwonił? Justynka zadzwoniła.
Justyna, karta działania, no dokładnie.
A Justynka spod jakiego znaku?
Ryby,
koziorożca.
Ryby.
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 Tak.
Ale zobaczcie, jaka magia, jaka magia. Ale to było
A ty ryby masz.
Dla wodnika, mamy rydwana.
dla wodnika, no to blisko ryb.
No, <laughs> też woda.
Co jeszcze powiecie, bo ja powiedziałam wodnikom. <laughs>
No widzicie, dużo się dzieje.
Powiedziałam wodnikom, że mają działać, mają się nie bać, bardzo dzień będzie dynamiczny, dużo będzie się działo, mogą podróżować, tak.
Podróże może nawet, nie?
I od razu tak, wszystko się zgadza. I gdyby ktoś pomyślał, że my alkoholowe, to my niealkoholowe, bo wszystkie dziewczynki przyjechały osobnymi samochodami.
Nie.
Dokładnie.
I kochani, wyciągam afirmację na niedzielę. Na niedzielę afirmacja musi być piękna.
O.
Moje zaangażowanie w życie jest silniejsze z każdym dniem. Czyli angażować się w życie, żyć i korzystać z życia. I jeszcze karta urodzinowa z magicznego tobołka. Co dla wszystkich, którzy mają urodziny w niedzielę, przegląd życia. Archanioł Jeremiel mówi, zrób remament w swoim życiu i zmień albo ulecz wszystko, co nie pozostaje w równowadze. Kochani, dziękujemy Wam, bo już się zaczyna robić zimno i ciemno. Mam nadzieję, że nasze energetyki Wam się podobają i będziecie chcieli coraz więcej moich koleżanek, wróżeczek i może kiedyś się wszyscy na takim sabacie czarownic zbierzemy. Radosnej niedzieli, kochani. Pa!
Radosnej niedzieli.
Pa, pa.